Za chwilę będzie czasem naszej
Witaj, witajcie kochani. E, dzisiaj nagrywam taki odcinek całkowicie odmienny od wszystkich innych, ponieważ bardzo martwię się o to, co dzieje się w naszym kraju, e, co dzieje się w mózgach ludzi i chciałabym e, dać Wam coś do przemyślenia i e, chciałabym coś Wam powiedzieć takiego, bo być może wkrótce Wasi rodzice będą chcieli zaprowadzić Was na szczepienie przeciwko tej chorobie, która obecnie teraz się znajduje. Chciałam Wam powiedzieć tylko, żebyście wiedzieli, że dzieci nie chorują na tę chorobę, a jeżeli nawet już zachorują, to przechodzą ją tak albo, bez, albo bezobjawowo, albo mają jakieś delikatne objawy przeziębienia. I słuchałam bardzo mądrych ludzi. Ostatnio odporność dzieci na tę chorobę jest prawie sto procent, a dokładnie dziewięćdziesiąt dziewięć procent i dziewięćdziesiąt, yy, zaraz wam powiem, dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem tysięcznych. Dlatego, jeżeli zdarzy się coś takiego, iż twoi rodzice będą chcieli zaszczepić cię na tę chorobę, to powiedz im o tym, że dzieci na tę chorobę nie chorują lub chorują tak, że przechodzą ją bardzo delikatnie, więc nie ma tak naprawdę zasadności, żeby szczepić dzieci. E, wiadomo, że rodzic Wam powie, że nie masz <laughs> wiadomości, nie masz y, racji, nie jesteś naukowcem. Ja też nie jestem naukowcem, nie jestem. Ja tylko słucham i przekazuję, ale chciałabym Wam zaproponować, chciałabym Tobie zaproponować, abyś zadał swoim rodzicom kilka pytań, jeżeli powie Ci, że chcecie zabrać na szczepienie przeciwko tej chorobie, która obecnie teraz jest. Pierwsze pytanie właśnie to zadaj rodzicom. Czy dzieci chorują na tę chorobę i jaka jest śmiertelność wśród tych dzieci?
Drugie pytanie, jeżeli już otrzymasz odpowiedź na to, w takim razie, czy jest zasadne, potrzebne, żeby szczepić te dzieci? Możesz nawet zapytać, czy wiedzą coś na ten temat, czy dzieci przenoszą tę chorobę. Dzieci jej nie przenoszą. Zapytaj, czy ta, czy ta szczepionka jest bezpieczna. Zapytaj, ile lat prowadzone są badania nad tą szczepionką. Zapytaj, czy ta szczepionka była testowana na zwierzętach. Zapytaj, ile lat stosowane są te szczepionki u dzieci, żeby można było powiedzieć, że są bezpieczne do stosowania u dzieci. Czy rodzic o tym wie? Zapytaj. To chyba, chyba takie najważniejsze, yy, najważniejsze pytania. Właśnie zapytaj, pytaj, ponieważ jeżeli rodzic nie będzie umiał Ci na to odpowiedzieć, to znaczy, że te szczepionki nie są bezpieczne i nie są zasadne. Szczepionki są przeznaczone, dopuszczone tylko na rok do użytku, warunkowo i nie są jeszcze zatwierdzone, nie są w pełni przebadane. Badania, testy ciągle trwają nad tymi szczepionkami bez względu na to, jaki to jest producent. Badania są skrócone, ale i tak są planowane. Ich planowane zakończenie jest dopiero na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci lub dwa tysiące dwudziesty czwarty. Więc masz prawo zadać pytanie, dlaczego? A najlepiej, żeby twój rodzic zaczekał do tego czasu i dopiero wtedy zdecydował, czy powinien zgodzić się na zaszczepienie swojego dziecka, czy nie. Moim zdaniem to w ogóle w tym przypadku powinno się zaczekać nawet aż dziecko osiągnie pełnoletność, ponieważ Ta choroba nie powoduje śmiertelności u dzieci. Nie powoduje dziwnych powikłań u dzieci. Nie. To wszyscy wiemy. Wystarczy nad tym pomyśleć. Dlatego bardzo, bardzo Cię proszę, żebyś, żebyś e, zadał te pytania, zadała te pytania swojemu rodzicowi, swoim rodzicom, swoim opiekunom. Tu chodzi o Twoje, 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 tak, Twoje zdrowie i życie. A Twoje zdrowie i życie jest bezcenne. Ja martwię się o Twoje zdrowie. Dlatego szukam, dlatego, dlatego chcę się dowiedzieć, tak? Dlatego pytam. I Ty też pytaj. To nie jest bez znaczenia. W tym przypadku nie możesz ufać bezgranicznie, że to, co robi Twój rodzic, jest słuszne. Ponieważ Twój rodzic musi znać odpowiedzi na te wszystkie pytania. Jeżeli nie będzie znać odpowiedzi na te pytania, albo będą one takie, że, że potwierdzą, że nie jest to zasadne, to wtedy zapytaj. To w takim razie dlaczego, mamusiu, tatusiu, chcesz mnie zaszczepić? Dlaczego? Pewnie Wam się wydaje, że już to nudne, tak? Bo wszędzie w telewizji gdzieś tam trąbią o tym. Yy, nie oglądajcie telewizji. Nie. Będziecie spokojniejsi. Ale bardzo Was proszę, nie bądźcie bierni, nie bądźcie obojętni i pytajcie. Żądajcie odpowiedzi, ponieważ nasz kochany rząd zaplanował teraz
Dokładnie pięćdziesiąt dwie minuty.
szczepienie dzieci czymś, co nie jest do końca przebadane i nie jest do końca bezpieczne.
Gdzie? Na statkach?
Zaufaj mi.
Okej.
Modlę się o światło dla waszych rodziców i dla was. Pamiętajcie, że to wy jesteście nadzieją tego kraju. To wy jesteście
Tak. Ja, ja zabiłem swojego
nadzieją. Naprawdę, jeżeli, jeżeli was nie będzie, jeżeli wy będziecie chorzy, to ten kraj, nie tylko ten kraj, inne kraje, powoli będzie znikał z powierzchni ziemi.
wroga, bo no w te, tej grze.
Może właśnie o to im chodzi.
Ale w której grze?
Zawsze pytaj.
No nie, jakie tam
Zawsze.
są.
Zadawaj pytania i żądaj odpowiedzi, jeżeli chodzi o twoje ciało. Dlaczego? Dlaczego?
Dawno.
To nie jest lizak. To nie jest cukierek. Przecież rodzic nie daje ci pić alkoholu. Przecież rodzic nie daje ci palić papierosa, bo wie, że to jest szkodliwe, ale wie, ponieważ badania pokazały, że jest to szkodliwe przez wiele lat. Natomiast ta szczepionka, która jest teraz, niestety ona nie jest przebadana i nie wiesz, ani twoi rodzice nie wiedzą, jakie rzeczy, jakie powikłania poszczepienne nawet za kilka lat może ona spowodować. Więc zwracając się też do rodziców, bo być może, że oglądacie.
Kurde, trochę zapomniałem, jak się w tą grę gra.
Ja jestem matką trójki dzieci tutaj i jednej córki w niebie.
Ale strasznie dawno grałem.
Moja córka zmarła, ponieważ coś w szpitalu zdarzyło się najprawdopodobniej takiego, że już jej tutaj z nami nie ma. Została zaszczepiona zaraz po urodzeniu i w trzeci dzień odeszła. Wszystkie moje inne dzieci, wszystkie moje, moje dzieci są szczepione na szczepionki kolejne podawane, więc ja nie mam, nie jestem ani antyszczepionkowcem, ani nie jestem przeciwna szczepionkom, tak oficjalnie.
Na pięćdziesiąt minut. Teraz mniej.
Teraz dopiero zaczynam myśleć nad, na temat zasadności. Nawet wtedy, kiedy moja córka umarła, to nie myślałam, czy to właśnie mogła być wina tej szczepionki, którą dostała w szpitalu. Teraz zaczynam się nad tym zastanawiać, ale to i tak są inne szczepionki niż te, które obecnie są na tę chorobę, na tę niby pandemię. Boję się, że nasze dzieci przez niedojrzałą decyzję rodziców spowodowaną reklamami w mediach, w mediach głównych, przez decyzję spowodowaną przez zakłamane informacje, które płyną zewsząd w głównych mediach.
A co zrobiłeś? A ty jeździsz tym helikopterem.
Boję się, że twój rodzic podejmie niewłaściwą decyzję i doprowadzi do tragedii.
Spróbuj go zesnajpić harpunem.
Być może tak nie będzie, ale dopóki nie ma potwierdzonych badań, że szczepionka ta jest bezpieczna dla dzieci, zadawaj pytania.
Jak ma.
Ty, rodzicu, zadawaj pytania. Dowiaduj się. To nie są żarty. Życie twojego dziecka, życie mojego dziecka, każdego mojego dziecka, każdego dziecka na tej planecie jest bezcenne. Bez względu na to, czy ty jesteś moim dzieckiem, czy nie, ja ciebie kocham i traktuję cię jak moje własne dziecko. Nie pozwoliłabym testować czegokolwiek na moim dziecku. A to, co się w tej chwili dzieje, to jest ewidentne testowanie jakiegoś środka leczniczego, medycznego na ludzkości. Najgorsze, że na dzieciach. Zaczęło się już na dzieciach. Bardzo mi przykro.
No.
Bardzo mi smutno z tego powodu.
Okej, ale żeby lato.
Dlatego, kochani,
Jakiego? Mogę ci dać, jakbyś chciał.
modlę się o światło dla Was, o światło dla Waszych rodziców.
A masz je?
Wiem, że wielu ludzi już zwraca na to uwagę i jest taka nagonka, żeby nas podzielić.
To może zrobię.
Szanuję decyzję każdego człowieka, ale bardzo proszę, nie, nie róbmy doświadczeń na dzieciach.
To sam co A jeszcze raz, to to? Co ci jest potrzebne?
Jeżeli ktoś chce robić doświadczenie na sobie, proszę bardzo.
Trzy tysiące? A po co ci jest trzy tysiące?
Ale nie pozwólcie, żeby ktoś robił doświadczenia na dzieciach. Dzieci to nie jest miniaturowy dorosły.
Yy, rakiet tych użyj. Tych szarych, możesz sobie kupić.
Dzieci, dziecko to jest całkiem inny osobnik ludzki, który dopiero się rozwija, który nie ma wykształconych jeszcze pewnych barier ochronnych nawet w mózgu.
No tych białych. No to sobie już.
Nie jestem lekarzem, ale to wiem. Dlatego nie daje się dzieciom alkoholu, ani papierosów, ani narkotyków. Dbamy o to, prawda? Więc zaczekaj.
Co?
Zaczekaj, nim dowiesz się, że ta substancja zawarta w tej strzykawce, w tej fiolce jest naprawdę bezpieczna, aby ją przyjąć lub, jeśli tu mnie ogląda rodzic, aby podać ją twojemu dziecku.
Co zapomniałem?
Ja proszę tylko o rozwagę. Proszę, abyś nie robił z twojego dziecka królika, szczura czy myszy doświadczalnej.
No hej. Ale żeby
Proszę cię, abyś ty nie pozwolił, aby twój rodzic czy opiekun zrobił z ciebie jakieś doświadczalne zwierzątko. Bardzo mi przykro z tego, co się dzieje teraz na tym świecie. Bardzo boję się o wszystkie dzieci, o zdrowie dzieci na tym świecie. Dziękuję, że poświęciłeś, poświęciłaś czas na, na obejrzenie tego filmu. Przepraszam, że mówię o tym, o czym wszyscy chcieliby już zapomnieć, ale jest to bardzo ważny temat. Nie można obejść, nie można przejść obok niego obojętnie, ponieważ dzieci to nasz najcenniejszy, najcenniejszy skarb. Dzieci to jest nasza przyszłość. Jeżeli my nie, obrodzi, nie obronimy naszych własnych dzieci, to kto je obroni? Jeżeli twój rodzic cię nie obroni, to kto cię obroni? Na koniec dużo miłości dla was wszystkich. Teraz pewnie będzie dużo hejtów. Jestem na to przygotowana, bo już tak jest cały czas. Kiedy tylko próbuję, aby ludzie otworzyli oczy, aby ludzie usłyszeli coś, co jest ukrywane
A zbudowałeś?
przed nimi.
Dobra.
Trzymajcie się, kochani, dużo miłości.
To będę tak jak chciałem.
Niech Bóg wam błogosławi. Niech Duch Święty was oświeca. Niech Bóg w Trójce Jedyny was strzeże. Niech aniołowie was strzegą. Niech święty Michał Archanioł was strzeże.
U mnie te grasy przejadę następny.
Z Bogiem, kochani. Buziaki. Pa. Ciao.